Dzień dobry, dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego kwietnia i właśnie się wybieramy z Ewunią i Adasiem na szczepienie kolejne, tak? Powiedzcie cześć wszystkim. Tak, Adaś. Dzień dobry. Ewuńka, powiedz cześć. Tak, dobrze. Powiedzcie, powiedzcie, co słychać w ogóle. Powiedzcie wszystkim, że mieliście chrzciny w sobotę i była fajna imprezka. Uuu, kuku. Przytulasz się do Adasia, Ewuńko? Tak. Tak, misiaczku. Ale pięknie się przytuliłaś do swojego braciszka. Tak. Cudo. Ale jesteście modnisie. Co, Adasiu, już ci nie pasi? Jeszcze chwilę. Jeszcze chwileczkę.
A to będzie filmik, tak?
Tak, to jest film. No, no, już buczysz. No jeszcze pięć sekund. Kuku, cześć. Dobra.